Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj mam Wam do pokazania grzyba, którego jeszcze u siebie nie pokazywałam, maczużnika bojowego. Jest to grzyb, o spotkaniu którego dość długo marzyłam. Rozglądałam się długo u mnie na Dolnym Śląsku za nim, ale nie udało mi się na niego trafić. Natomiast dzisiaj jestem u koleżanki na spotkaniu grzybowym. Ze znajomymi chodzimy po lesie i bingo, są maczużniki bojowe i to w sporych ilościach, a są to rzadkie grzyby znajdujące się na czerwonej liście roślin i grzybów Polski. Także bardzo fajne spotkanie, radosne znalezisko. Grzyby zombie, które pasożytują na zagrzebanych w ziemi larwach owadów. Takie małe, niepozorne grzybki, chociaż akurat kolor ich się rzuca w oczy, taki pomarańczowy. Fajne znalezicho i cieszę się, że mogę Wam je pokazać na kanale.
Wiele grzybów prowadzi pasożytniczy tryb życia, ale pasożytują z reguły na jakichś roślinach czy na innych grzybach, a w momencie, kiedy grzyb pasożytuje na zwierzęciu, to zdecydowanie przemawia to do wyobraźni, prawda?
Rosną tutaj w lesie sosnowym i to w dwóch miejscach. Wcześniej byliśmy w innym lesie sosnowym, teraz w kolejnym, w jakichś takich bardziej świetlistych miejscach przy drogach. Tutaj zaraz droga leśna, w tym poprzednim lesie też przy drogach leśnych. Grzyby uchodzące za niejadalne, ale też wiem, że niektórzy je jedzą i mają też sporo właściwości zdrowotnych. Można spotkać sporo suplementów z maczużników. Ogólnie mają kształt takiej, powiedzmy, pałeczki, zbudowane są z główki i z takiego trzonka, a tutaj ten wygląda troszeczkę niesamowicie, taki zakręcony, fajny kształt. Maczużnik bojowy.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Założę się, że jest tutaj wielu pasjonatów tajemniczego życia grzybów. Zapraszam również na inne filmiki na kanale. Jest ich bardzo dużo, nie tylko o takich różnych grzybowych wynalazkach i dziwolągach, ale także o tych najbardziej znanych i poszukiwanych gatunkach grzybów. Także na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie. Zapraszam i pozdrawiam serdecznie. Cześć!